Witajcie, ja właśnie wróciłam z pracy i chciałam Wam pokazać, kupiłam dzisiaj krem. To już na pewno nie jest jakaś nowość, może dla mnie jest, ale trochę się na tym, o tym kremie naczytałam. To chyba została zmieni-, zostało zmienione opakowanie, bo ogólnie te opakowanie jest na zdjęciach trochę inne. To jest wodoodporny krem Fluid C C. Udoskonala wygląd skóry, maskuje niedoskonałości, rozświetla, daje efekt skóry muśniętej słońcem. Zawiera korygujący pigment. My idziemy trzydziestego pierwszego lipca na wesele i chciałam sobie zrobić tym nogi i jestem bardzo ciekawa. Aha, ciekawe, a to jest wodoodporne, czyli y, ubrań nie powinno brudzić. Hmm. Jestem ciekawa tego, tak to wygląda. Y, teraz w Rossmannie promocji nie było, kosztuje dwadzieścia cztery coś, w Hebe kosztuje dwadzieścia sześć z groszami, a teraz kosztowało y, szesnaście dziewięćdziesiąt. Więc git. Więc muszę to spróbować. Jak miałyście to, to dajcie znać. Już dzisiaj się tym smarować nie będę, bo mamy siedemnastą prawie. Spróbuję, yy, spróbuję. Zobaczę jutro, jak to będzie wyglądać. No niby to ma mieć efekt, efekt. Sfokusujesz się? Efekt, wow! Podobno super pachnie. Teraz otworzę, powącham i e, sprawdzę, a jutro e, przetestuję. Witajcie. Właśnie wyszłam z Rossmanna, bo chciałam sobie kupić lakier do paznokci. I w ogóle wkurzyłam się, bo niby pisała kartka, że jest w promocji tusz do rzęs za sześć coś, a okazało się, że wcale nie jest i kupiłam go za dwanaście, a tak naprawdę wcale go tak bardzo nie potrzebowałam, tylko dlatego, że była promocja, no ale już, a, dupa, trudno. Chyba się nie sfokusujesz, co? Fokusujesz się na coś innego. Miss Sporty to jest. I kupiłam lakier do paznokci Wibo. Mm, jakiś... A, to jest krok drugi. To, że niby jak. Żelowy lakier do paznokci. Krok drugi. Mm. Mm, mm, mm. Numer yy, dziewięć. Ale bardziej martwi mnie to, że jest jakiś krok drugi. To znaczy, że co, jest jeszcze jakiś krok pierwszy? Który, którego ja nie widziałam i minęłam? Jasny gwint. No dobra, mniejsza z tym. Kolor numer dziewięć, żelowy lakier do paznokci. Wygląda tak. On się teraz fokusuje na mnie.
Mhm. O, tak wygląda. I numer dziewięć. No właśnie, tylko teraz martwi mnie to, że piszę tu krok numer dwa. Do tego kupiłam jeszcze Isana y, płatki, bo, bo mi się y, skończyły. No jestem wściekła, że kupiłam ten tusz do rzęs tak rypiato, no ale no już trudno, no nie zrobisz nic. A ten lakier, no powiem Wam, po dwóch warstwach widać prześwity i jestem już wściekła. Może rzeczywiście, jakbym przeczytała, że może jest jakiś krok pierwszy jeszcze. Wracając wczoraj do tego, że pokazywałam Wam, że kupiłam ten krem, ten C C z Bielendy, ten fluid korygujący czy coś tam. Jak dla mnie zapach jest okrutny. No, ja tego zapachu nie mogę znieść, a najgorsze jest to, że zapach utrzymuje się długo, bo ja czułam na ręce go jeszcze po trzech godzinach, dopóki się nie poszłam myć. Do tego, żeby tego wszystkiego jeszcze było mało, posmarowałam sobie rękę i nie zakrył na tej ręce kompletnie nic. Więc mm, całe szczęście, że kupiłam go w promocji za szesnaście złotych, a nie za dwadzieścia tam sześć czy pięć, bo chyba bym się wściekła. Ym, jeszcze będę próbować go na nogach, bo to najbardziej mi zależy na nogach. Eee, najbardziej zależy mi na nogach i zobaczymy, czy w ogóle cokolwiek na tych nogach zakryje, bo jednak nogi mamy, mam trochę jaśniejsze od, od rąk. Chciałam to dzisiaj sprawdzić, no ale dzisiaj jest taka brzydka pogoda, więc mm, szłam w spodniach i tyle. Ale po pierwszym użyciu, tak jak go użyłam, wiecie, szybko na rękę, no to mm, jak dla mnie jest mm, nic to na mojej ręce nie zakryło i zapach ma taki okrutny. Dobra, jadę, bo jestem zła na lakier. I jadę, bo jestem zła na tusz do rzęs. Nieudana zakupy. A więc tak, mamy już wieczór, dwudziesta. Ja męczę dalej dynastię, ale właśnie przyszłam, żeby Wam powiedzieć to, co Wam dzisiaj pokazywałam, czyli tusz do rzęs Miss Sporty Studio Lash Instant Volume. Ma silikonową szczoteczkę i, i co? I co ja kupiłam? I lakier do paznokci, ten taki żelowy. I teraz tak, raz go nałożyłam go najpierw bez tej bazy. Okropnie. Drugi raz nałożyłam go z bazą. Trzeci raz nałożyłam go z odżywką. No, każdy sposób wypróbowałam.
Każdy sposób wypróbowałam i każdy sposób zakończył się klapą. Dlaczego? Dlatego, że hmm, dlatego, że po pierwsze tak, schnie. Wiecie co, ja pół godziny y, suszyłam, suszyłam, nic nie dotykałam, ani nic, y, nawet pod zimną wodę wkładałam i po pół godziny, co jest? I po pół godziny niestety, ale y, y, odbiły mi się, wiecie, odbił mi się po prostu. A na jednym paznokciu zadarł mi się i zaraz był tak jakby odprysk. Więc y, katastrofa. Żeby kolor był ładny, trzeba nałożyć dwie, trzy warstwy, a to jest y, dużo, czyli jakość jest po prostu beznadziejna. Y, schnie, nie wiem, musiałby chyba schnąć y, godzinę, żeby było dobrze, chociaż i tak nie wiem, czy to by wystarczyło. Czy z bazą, czy bez bazy, czy z odżywką, jak tam wyczytałam, nic to nie daje. I jest to tylko szkoda moich dziesięciu złotych, bo kosztował gdzieś dziewięć coś, więc tylko szkoda pieniędzy. No mi niestety, ale no mi niestety nie przypadł do gustu. Jak dla mnie jest beznadziejny. Tak, ja, ja z Miss Sporty jeszcze używam tego tuszu, tylko to już jest do wyrzucenia, tego żółtego. I ostatnio z Bell, bo był w promocji w Biedronce, kupiłam ten. Ale on już, tak. Ale on już też do, do, yy, on już też, sfokusujesz się? On już też jest do wyrzucenia, bo już ma ponad dwa miesiące. A ten, tak jak mówię, ma silikonową szczoteczkę. A ty tu po co przyszedłeś? Te drzwi tak otworzyłeś. Gdzie idziesz? Na balkon? Idziesz zobaczyć, czy kwiatki nam urosły? Hmm. No, więc tylko tyle Wam chciałam powiedzieć, że szkoda pieniędzy na ten lakier. No chyba że u innych się y, dobrze, dobrze, dobrze spisuje, to dajcie znać, bo u mnie to katastrofa. Dobra, do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!